Kochani, chcecie to wierzcie, chcecie nie wierzcie, ale jeszcze w zimę jestem nad Morskim Okiem, gdzie bywałem co roku tak naprawdę, jak byłem młody. A teraz noga do operacji, lewe kolano. 66 lat minęło i jestem tam, gdzie byłem jako <laughs> młody młodziak, 16-letni. Na tych wszystkich szczytach, które teraz są w chmurach, Orla Perć. Ale nie pamiętam, już nawet nie pamiętam nazwy szczytu. Ale wszystko jest w górskiej książeczce taterniczej. Zdobyłem złotą odznakę 42 km.